Cześć, witam was z tej strony Slawian, a to jest kolejny odcinek Crusader Kings dwa Kijowem. W tamtym odcinku nasz król został złapany. Po odcinku zrobiłem małe rozpoznanie e, ogólnie o grze. I zobaczyłem, że koleś, który nas przetrzymuje, jest w naszym więzieniu. I to jest on. Więc możemy go um, zresomować, żeby uzbierać na nasz, nasze wyjście. Jeżeli go zreleasujemy, mamy możliwość, żeby on sam nas wypuścił, ale ja już wolę mieć jakieś twarde podstawy, bo on nas może jeszcze zabić. No i mamy te dodatkowe. I mamy jeszcze jednego więźnia i on jest chief od, of ten. Gdzie to się mieści? W Surgowie. W sumie to ja go też zrejsuję, bo siedemdziesiąt złota to zawsze coś, prawda? Yy, kurde. Yy, gdzie jest yy, to? Tak, to. O. I jeszcze mamy jeszcze trochę złotka. Riazań. Nie. Idziemy na coś potężniejszego. Na razie nie na Polaków, bo oni są za silni. I chyba znajdziemy wreszcie żonę. Kogo by tu wziąć? Courtier of... No czternaście, dwadzieścia sześć. Ona w sumie nie będzie taka zła. No. W serwu Łużyczanów. No. Ty, o Boże, jaki rozpad. Hmm. O, zmieniła się nazwa na Kijów, ale... A, no tak, bo nazwa zależy od kultury, nie od religii. Herb się zmienia od religii. Um, ile w ogóle y, mamy dwóch living members? Dobra. Mm, w sumie to Libeś my mamy na minusie, więc w sumie to mu wyślę ten gift. Jeszcze Master of Blade. I tego.
Ktoś, no, są raczej okej relacje. Poczekamy trochę, aż nam się nasze własne wojska zregenerują. O, mam tutaj trochę domeny. I właśnie. Ja chcę, żeby ona była naszą tą. Nie ta, nie ta, Boże mój drogi. Chociaż Greater Poland. Nie chcę tego. Czy nasze dzieci... Nie, przecież to nie był, nie, to nie było małżeństwo matli-, matrylinearne. Ech, chyba. No ale dobra. No jak się zrobi dziecko, to się zobaczy, w jakiej będzie dynastii. Eee, ten Rostow mnie trochę niepokoi. Oni są zbyt potężni. Um, Rufenia. Zabrali nam Kolomnę. Kolomnę. Będzie ciężko. Mamy trzech potężnych przeciwników, znaczy czterech. Polskę, Rostow, Krywiansów i Kumanów. Kumani się niedługo rozpadną, bo koleś żyć wiecznie nie będzie, a w ogóle to wiecie, o co mi chodzi. Po jego, na pewno po jego śmierci królestwo się rozpadnie, będzie ogromna wojna domowa i ja zagarnę ziemię ruskie. Dobra. Mm, kogo by tu zaatakować? Polaków, jak już mówiłem, nie. Krywiansów, tak, Krywiansów, oni będą ok. Młody władca jest to, raczej zaraz będą bunty, ale co ja wiem. Dobra. Miejmy nadzieję, że nie złapią naszego władcę, bo przed tym, jeszcze przed tym, o, jeszcze przed tym odcinkiem e, mój koleś, zaraz, bo ja coś pamiętam, właśnie, e, przed, te, przed tym odcinkiem zrobiłem, chciałem zrobić właśnie ten odcinek, ale coś mi nie wyszło i chciałem, i od nowa nagrywałem, gra mi się skraszowała i znowu nam władcę pojmali. Ten koleś ma jednak pecha. I bunt. Ty, tak ty. Masz gifta, żebyśmy się nie, nie, nie w ogóle nie stygowała. Smoleńsk. Jest tylko jedno wyjście, trzeba ich okrążyć. I ty masz. Zjedz Snickersa, bo strasznie gwiazdorzysz. <laughs> Dobra, chyba zmniejsza się. trzydzieści pięć i trzy, trzydzieści sześć. O nie, zwiększa się. O mój Boże.
Może wychowasz moje dziecko? Co ty na to? Albo ja wychowam twoje dziecko. Na jakiegoś złego pana. Znaczy złą panią. O, czterdzieści dalej. Boże mój drogi. Dobra, nie będę się z nimi cackał, po prostu ich zaatakuję. A, nawet nie miałem river crossing. Dmitri. Jej. I jej, z mojego rodu. Jej. Nazwali... <laughs> Ja mam na imię Dmitri. Fajnie. Czy ja dowodzę wojskami w tej, w tej bitwie? Nie. A jednak kogoś skaleczyłem. Może mam zdolności telepatyczne. Znaczy on. Telekinetyczne, czy... Tak, telekinetyczne. Ym... On chciał mnie zabić? Nie. Całe szczęście. Dobra, powoli wygrywamy to, to. Postoimy trochę Flutter Team. Dobra. Trochę przybliżę. O, mikrofon. Tak, żeby mnie nie było tak e, słychać. Znaczy, żeby mnie było słychać. O, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć. Boże mój drogi. Może mm, zamąż. O. Ty jesteś stąd. Ja nie chcę, żebyś ty się buntował. Ta babka jeszcze może, bo ja nie lubię babek na tronie, ale... Ty? Nigdy. E, ty, czterdzieści jeden dalej. A, idź mi. Czy ona nie jest przez przypadek w ciąży? To mi się wydawało. Mhm. I ona jest z Prącka. Ona rządzi tą prowincją. Tak. Okej. Fajnie. O Boże, znowu jest w ciąży. Nie chcę mieć drugiego syna, bo to wtedy będzie rozpad w domenie. Albo przynajmniej chcę przyjąć ten chrzest. Hmm. Buntują się. W sumie to siebie to możemy zostawić, tylko tamtą wybierzemy. Nie, nie chcę. Wygram wojnę i już idę. Dobra. Mm. sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem, dobra. Mamy dobre relacje, to chyba nie będą się zbyt często buntowali.
Oby nie dołączyli ci ochotnicy tak jak z tamtą. Dobra. Powoli się robią. O. Smoleńsk upadł. Zaraz, ale to jest... Um, tak. O mój Boże. Tylko nie, nie. Grand Principe of Turów Kiev. Ja mam w ogóle... A, bo mam y, tytuł księcia Turowa. Wielkiego księcia Turowa. Y, dobra, jeszcze jeden fort i idziemy atakować. Diviner. Mm, ty masz dwanaście, dziewiętnaście i chodź. Mm, kulturowo. On jest z Prącka. Znaczy ona. Znaczy to coś. <laughs> I ar jej armia, o. Jest z Prącka. I upadł... Upadła cała prowincja smoleńska. Ale przejęliśmy ich wszystkie zamki w jej prowincji. Znaczy, w... wiecie, o co mi chodzi. O! Nice. <laughs> Mała dziewczynka. A czemu nam się polepszyły stosunki? Nie wiem. O. Będzie przekroczenie rzeki, ale... O, teraz już nie będzie przekroczenia rzeki. Chyba że to coś się liczy. I uciekli jak zawsze. Co oni tak szybko umykają? Zdechł nam dwanaście. No, lepszego nie było. Dobra. Nice, dobra. Teraz ci tu. W sumie mam dziewięćdziesiąt jeden, to okej. I wygraliśmy bitwę pod Weliżem. Jeżeli tak to się czyta, oczywiście. I szturmem weźmiemy Smoleńsk. Tak. Chyba zbudujemy coś w Kijowie, właśnie. Zbudujemy baraki w Kijowie. I nic więcej, bo nas na kolejne budynki nie stać. Szturmem bierzemy Smoleńsk. Pada również Welisz. I Rodyna z małym garnizonem upada.
Gonimy armię Krywiansów. A pójdziemy, będziemy gonili ich. No, dogonimy ich pod Orszą i dochodzi do bitwy pod Nowolukomi. Kolejna armia się zebrała w Witsembersku i dwukrotna przewaga liczebna zmiażdżyła ich niedobitki. Gonimy ich dalej i dochodzi do bitwy pod Starą Rusią. Starą Rusią. O, dobra. Gonimy ich dalej, nie mamy lewej flanki, straciliśmy ją. I przez cały czas ścigamy ich niedobitki. Wygraliśmy kolejne bitwy i gonimy mały oddział Litwinów. To chyba są Litwini. Nie. <laughs> Gonimy kolejny oddział Rusków. Um, chyba już będziemy naprawdę zbierać na to Kingdom. Dobra, dochodzi pod bitwę, kolejnej bitwy pod Waliżem i, roz, i Wiaźmia się usamodzielniła. Ale ona nie jest z naszego królestwa. W sumie nie, nie będę ją brać, bo to by było tylko... Mm, stanowiłoby tylko konflikt pomiędzy Rusią Kijowską a Nowogrodzką. Czy mną a, a Ruskami na północy. I ym, król Zdzisław drugi poddaje się, oddając nam Orszę i Witsembersk. Mamy nowych wasali i księstwo kijowskie włada już większością Królestwo Rusi Kijowskiej. No, chyba teraz już nazbieramy na tą, na to królestwo. Chociaż nie wiem, ile nagrywamy. Riazań. Um, on jest Sumołusko. Gdyby nie. Polacy, Polacy. Trojden pierwszy z dynastii Lechowiczów rządzi w Polsce. Ma dwadzieścia osiem lat. Niedługo będą na pewno jakieś rebelie. To przy jednej z nich spróbujemy odebrać Polakom Brześć. Zagarnięty.
I dalej żyje apart pierwszy dobry. Chyba to weźmiemy. Już sam nie wiem. No. Wow, Nowogród nie kontroluje Nowogroda. Tyle wygrać. Arbitrarny. Ona będzie następczynią... Um, ona jest y, tą... Um, w sumie to arbitrarny będzie ok. Znaczy, <laughs> nie dla niej, dla mnie. Będzie miała gorsze cechy charakteru. Um, ile lat ma nasz syn? Trzy. Trzy latka. O mój Boże, ile... O mój Boże, ile on ma ten... Czemu on ma raz? Wiele ci. Czemu um, ja wcześniej miałem ten sojusz z Krywiansami? Nie wiem czemu. <sighs> Chyba udamy się w kampanię o Riazań. Możemy tworzyć wiele tych. Hmm, dwieście. No dobra, poczekamy już troszeczkę na ten. Mamy plus pięć przychód, to trochę pozbieramy, popatrzymy, co tu się dzieje. Włochy przejęły Lotaryngię. Hmm. Abasydzi mają wojnę domową, co ciekawe. Co ją rozwala. E, Ascension Chance, Arrest Chance. Chyba to weźmiemy, to mi się bardziej przyda. A na ile lat to już nawet nie patrzyłem. trzydzieści golda za pięćdziesiąt. Mm, technology. W sumie to biorę. E, legalizm. Ja bym chciał ulepszyć... Nie, majestatu lepsze. Nie mając dostępu do kolejnego levelu. I ulepszę tą infrastrukturę. Dobra, infrastrukturę. Nevermind. Trus nam z Krywiansami niedługo wygaśnie. Ale nie, nie mam zamiaru ich atakować. Chcę mm, zjednoczyć ziemię Rusi Kijowskiej. My mam, możemy zrobić... Z, o, kole, nowy władca. Bunty, mało, malutkie, ale... Atakuje Kiwę i defenduje się przed... Um, nie, nie możemy. Musimy pojedynczo zabierać im ziemię. Nowy władca, Tarzus pierwszy. W sumie to... Hmm.
trzydzieści dziewięć lat. No. Stary jest. Ciekawe, czemu ja nie mam subjugation, bo to chyba subjugation działa. Nie. Czemu ja nie mam subjugation? I mam, żeby był królem Ruf-, Rusi. O, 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 kolejna. Teraz bunt. Poczekamy jeszcze troszeczkę. I myślę, że spróbujemy od-, odebrać... O, Korsuń. Próbujemy odebrać Korsuń. Zwołujemy wojska. Wszystkich do Kijowa. O, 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 bunty na Węgrzech i na Rusi. Zbieramy wojsko i mamy, jesteśmy w stanie wojny ze wszystkimi buntownikami. Um, Diligent. Albo nie, ja chcę, żeby ona była shy. W sumie to chyba już możemy pójść na tej ziemię. Um, chociaż mogą nas w każdej chwili zaatakować Kumanie. Tu się zbieramy i tu. Dobra. The Rise of Shia. Powstanie sunnistów. Powstanie islamistów. O, od razu pół świata nawrócone. Dobra. Coraz większy oddział wojsk w Korsuniu. I wojska Pesztu idące w stronę naszego królestwa. Połączone wojska idą w stronę Korsunia. Mamy dużo złota, więc może najemników? sto trzydzieści dziewięć nie. Mamy za mało złota na najemników, żeby ich przynajmniej utrzymać. O mój Boże, ogromne wojska Transylwanii idą w stronę naszych grodów. Umiera nasz skarbnik, więc mianujemy nowego i każemy mu wykrywać nowe technologie w Kijowie. Ja chcę Peresław i Galicję. Myślę, że Korsuń już będziemy mogli zabrać, bo jak na razie wojska nie kierują się do mnie. O właśnie, Retiniusy. Możemy? Nie, nie możemy. Chyba po Korsuniu, o, sto procent. Ładnie. I Korsuń zagarnięty.
Mamy na minusie relację z obecnym władcą Korsunia. Kijów. Czy my możemy w stanie jednej wojny? Nie. Musimy odebrać Galicję. Galicja. Tam na razie wszystkie wojska idą na... O mój Boże! Kumanie! <laughs> Nie ma ich praktycznie. Aż sam się zdziwiłem. O, możemy stworzyć królestwo. W sumie to okej. I zostaliśmy królem Rusi. Już mamy autorytet. Mamy ogromne wojska. I wybierzemy Improve Military Ability. Dobrze. Ja się już trochę rozgrałem. <laughs> Więc zapraszam Was na kolejny odcinek Crusader Kings dwa. Z tej strony Slawian. Na razie.